Siemka, witam wszystkich na moim kanale. Ja jestem Konrad. Pewnie zastanawiasz się, co ja tutaj robię. Podczas tej kwarantanny jednak troszkę złamałem przepisy i wyszedłem sobie troszkę pokręcić na rowerze. W sumie za dużo dzisiaj mnie chyba nie będzie widać, ponieważ porobiłem już troszkę przebitek i chciałbym wam je puścić, pokazać. Yy, I w tle będzie mój głos oczywiście z narracją, co się będzie działo. Do założenia tego kanału natchnęła mnie moja własna nuda i w sumie moja ambicja. Mam zamiar tutaj ukazywać jakby moją drogę i tak dalej. Starać się pokazywać w sumie swoje życie i bawić się tym, ponieważ zawsze mnie to jarało, zawsze mi się to podobało i, i chciałem zawsze się w tym jakoś spełniać. Z góry nie chcę wam zapowiadać jakiejś systematyczności, ponieważ nie jestem w stanie wam powiedzieć, z jakim natężeniem mógłbym e, nagrywać filmy i je dla was wrzucać. No, ogólnie dzisiaj jest osiemnastego marca i chciałbym, żeby w sumie tego osiemnastego marca, żebyście zobaczyli ten film. Zepnę tyłek i postaram się dzisiaj do... A więc tak, no trzeba, przydałoby się coś do was powiedzieć, żeby, żeby ten vlog nie był taki gołosłowny i nie było tylko przywitanie, cześć, co tam. A więc tak jak powiedziałem, dzisiaj jest środa, osiemnastego marca, pewnie nic nie było widać w telefonie. A ja już nie mogę po prostu wytrzymać w domu, jeżeli chodzi o to siedzenie i niewychodzenie. Więc postanowiłem wsiąść na rower i po prostu pojechać sobie w takie jakby odludne miejsce u mnie w mieście. I troszkę się w sumie wychillować, bo ciągłe siedzenie w domu <laughs> wchodzi każdemu chyba na głowę. Yy, siedzieć w czterech ścianach to nie jest zbytnio przyjemne. To bym chciał tutaj zamieszczać na tym kanale, więc yy, przejdźmy do tego. Tak jak już wspominałem, bądź nie, od długiego czasu gram w piłkę nożną i po prostu jest to moja pasja, jest to moje całe życie. Chciałbym się z wami po prostu podzielić jakby swoją drogą. Po prostu zacząć bawić się życiem, tak? Ponieważ no, życie jest za krótkie, żeby po prostu y, siedzieć i patrzeć, jak inni coś robią i y, mają odwagę się pokazać. Że ja też się troszkę pobawię życiem i to jest właśnie efekt tego. Na pewno chciałbym nagrywać coś z treningów, jakieś po prostu moje urywki z treningów, jakieś fajne y, akcje. Jakąś wiedzę mam w zakresie piłki nożnej i ogólnie tego wszystkiego. Chciałbym tak samo pomagać ludziom, ponieważ o to w tym wszystkim chodzi w sporcie, aby sobie pomagać. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania, wrzucę wam tutaj jeszcze kilka przebitek. A na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi o mój udział w tym filmiku. W tym momencie yy, pooglądajcie sobie coś, co porobiłem.
A więc taki standardowy ten y, tekścik, czyli łapka w górę i subskrypcja pomaga. I dzięki, że poświęciliście chwilę na to, żeby po prostu te moje wypociny oglądnąć i po prostu posiedzieć ze mną chwilę. Do następnego, trzymajcie się, strzałka.